Trafiłem na ogłoszenie o pracy w idealnym momencie. Musiałem zmienić miejsce zamieszkania, moje oszczędności szybko się kończyły. Farma na odludziu potrzebowała opiekuna. Właściciele planowali przekształcić gospodarstwo w sad, ale mieli problemy z intruzami. Głównie młodymi ludźmi włamującymi się po narzędzia. Oferowali dobre wynagrodzenie za pilnowanie domu przez dwa tygodnie. Warunki były proste. Miałem odstraszać nieproszonych gości i dbać o porządek. Dom był ciepły, przytulny, choć w trakcie remontu. Na podłodze w kuchni leżały różne rodzaje drewna i płytek, a na ścianach pachniało świeżą farbą. Sprzęty wyglądały na przypadkowe, jakby znalezione na poboczu, ale nie narzekałem. Było lepiej niż w niejednym miejscu, w którym wcześniej mieszkałem. Pierwszą noc spędziłem oglądając filmy. Dźwięki pracującego drewnianego domu mnie nie niepokoiły, a odgłosy dzikich zwierząt w oddali uznałem za normalne. Rano szybko skończyłem swoją pracę zdalną i postanowiłem zwiedzić miasteczko. Ludzie unikali mnie, jakbym miał jakąś zarazę. Byłem zdziwiony, bo spodziewałem się starszych mieszkańców, a większość ludzi była w moim wieku. Nie zauważyłem prawie nikogo z siwymi włosami. Po szybkim obiedzie w food trucku wróciłem na farmę. Postanowiłem zbadać otoczenie. Na polach dostrzegłem dziwne ślady, zbyt duże jak na zwykłe zwierzę. Po zajrzeniu do starej stodoły, w środku zobaczyłem coś, co mnie zaniepokoiło. Czaszki małych ptaków i inne drobne szczątki porozrzucane po ziemi. W ciemnym wnętrzu coś wydawało się nie na miejscu, więc szybko się wycofałem. Wracając do domu, na podjeździe pojawiła się ciężarówka. Zatrzymała się na chwilę. Tylne drzwi otworzyły się i wyskoczył średniej wielkości pies. Kierowca odjechał, zanim zdążyłem krzyknąć. Pies został.
Zbliżyłem się ostrożnie, a zwierzak podszedł do mnie z merdającym ogonem. Na jego starej obroży widniało imię PRINCESS. Miała siwe plamy na pysku, zdradzające wiek, ale była niesamowicie ufna. Kucnąłem, żeby ją pogłaskać, a ona od razu polizała mnie po twarzy. Zabrałem ją do domu. PRINCESS dostała kurczaka na kolację i szybko zasnęła na kanapie. Wydawała się wykończona. Gdy noc zapadła, wspięła się powoli po schodach do mojego pokoju. Pomogłem jej wejść na łóżko. Nigdy nie byłem typem psiarza, ale od razu poczułem, że chcę się nią zaopiekować. Leżąc w łóżku, usłyszałem coś dziwnego. Odgłosy dobiegające z zewnątrz brzmiały, jakby coś chodziło wokół domu. PRINCESS wydawała się niespokojna, więc położyłem dłoń na jej grzbiecie, żeby ją uspokoić. Wmawiałem sobie, że to pewnie kojoty, ale dźwięki były inne. Bardziej głębokie, niemal ludzkie. To była tylko pierwsza noc na tej farmie, a już czułem, że coś jest nie tak. Jeszcze nie wiedziałem, jak wiele tajemnic skrywa ten dom i miasteczko. Ale psinka miała stać się jedyną istotą, na której mogłem polegać. Wstałem wcześnie, żeby zadzwonić do weterynarza. Powiedziano mi, że mają wolne miejsce i mogę przywieźć PRINCESS jak najszybciej. Powolnie schodziła po schodach z powodu swoich starych stawów. Nie wyglądało jednak, jakby coś ją bolało. Ostrożnie wyprowadziłem ją z domu, mając nadzieję, że nie spróbuje uciekać, bo nie miałem smyczy. Poszła za potrzebą na podwórzu, a potem pozwoliła się zapakować do mojego auta. Świetnie sobie radziła podczas jazdy. Byłem z niej dumny. Jak ktoś mógł porzucić idealnego psa tylko ze względu na wiek? Weterynarz wyszedł po nas do drzwi. Mogłem kupić karmę w gabinecie, żeby PRINCESS miała śniadanie. Minęła godzina. Prawie zasnąłem, czekając na wieści. W końcu weterynarz wyszedł z PRINCESS, trzymającą w pysku nową zabawkę. Ma pewne problemy zdrowotne. Na razie jakość życia jest w porządku, ale może nie doczekać następnych świąt Bożego Narodzenia. Skontaktowaliśmy się z jej właścicielami, ale... Zawahał się, próbując dobrać odpowiednie słowa. Przygryzłem wargę, wiedząc, co chcę powiedzieć. Nie miałem pieniędzy na leczenie. PRINCESS zapiszczała zabawką, a ja aż się spociłem, zastanawiając się, jak znaleźć fundusze, jeśli będzie to konieczne. Sprzedałbym własną krew, gdyby trzeba było. Wezmę ją. Co muszę podpisać? Zapytałem zdeterminowany, by zostać właścicielem psa.
Nie byłem pewien prawnych procedur, ale wydawały się dość proste. Zużyłem część swoich oszczędności, żeby kupić jej specjalną karmę i nową obrożę. Na szczęście na razie nie potrzebowała leków. Kilka minut później byliśmy gotowi do drogi. Kupiłem jej nową smycz, choć była tak grzeczna, że nie musiałem jej używać. Wróciliśmy na farmę, żebym mógł zająć się pracą. Princess drzemała z przerwami przez cały dzień. Kiedy skończyłem ostatniego maila, poszedłem z nią na podwórze, żeby zrobić długi spacer po posesji. Zatrzymaliśmy się przed stodołą. Princess stała czujnie, jakby słyszała jakieś zwierzę, którego ja nie dostrzegałem. Mocno opierała się o moją nogę, całkowicie nieruchoma. Ostrożnie odprowadziłem ją w inne miejsce, na wypadek gdyby chciała rzucić się na jakiegoś wściekłego szopa czy coś podobnego. Zabrałem ją z powrotem do domu. Zjedliśmy smaczną kolację, a ja musiałem zrobić coś, co bolało nas oboje. Princess potrzebowała kąpieli. Jej skomlenie łamało mi serce. Ale to musiało się wydarzyć. Była śmierdzącym starym psem. Po tej małej bitwie była mniej śmierdzącym starym psem. Na przeprosiny zaniosłem ją na swoje łóżko, by mogła się przytulić do mojej głowy. Obejrzeliśmy film na moim laptopie i powoli zacząłem zasypiać. Około północy obudziło mnie warczenie. Byłem tak zmęczony, że przez chwilę nie pamiętałem, gdzie jestem, ani że teraz mam psa. Mgła powoli opadła, a ja zobaczyłem Princess obok mnie, napiętą i czujną. Poza jej oddechem nie słyszałem niczego. Powinienem zejść na dół i sprawdzić, co się dzieje, na wszelki wypadek. Wstałem z łóżka, starając się nie robić hałasu, gdyby ktoś włamał się do środka. Princess zatrzymała się przy drzwiach i wyraźnie nie chciała opuścić pokoju. Pogłaskałem ją po głowie, żeby ją uspokoić i zachęcić do pójścia ze mną. Dom był przerażająco cichy i ciemny. Postanowiłem, że od tej pory będę zostawiał zapalone światło na noc. Powoli schodziliśmy po starych drewnianych schodach, nasłuchując oznak obecności intruza. Przechodziliśmy z pokoju do pokoju, włączając światła, próbując dowiedzieć się, co tak przestraszyło Princess. W momencie, gdy zapaliłem światło w kuchni, zobaczyłem coś w oknie tylnego wyjścia.
Bez wątpienia. Blada twarz obserwowała nas. Strach przeszył mnie na wskroś, a wtedy Princess zaczęła szczekać. Brzmiała jak młody, potężny pies, rzucając się w stronę drzwi. Twarz zniknęła, a ja pobiegłem po kij baseballowy, by wyjść na zewnątrz. Zostawiłem ją w środku, żeby nie uciekła. Nie widziałem nikogo, ale usłyszałem kroki uciekające w ciemność. Wykrzyczałem ostrzeżenie, mając nadzieję, że to odstraszy intruza, żeby nie wracał. Całe doświadczenie wprawiło mnie w niepokój. Nie chciałem nawet myśleć o tym, co mogłoby się wydarzyć, gdyby Princess mnie nie obudziła. Ta dobra dama z pewnością dostanie na śniadanie świeżego kurczaka. Przynajmniej teraz miejscowe dzieciaki powinny wiedzieć, że jestem gotów się bronić, jeśli spróbują czegoś w starym domu. Światła zostały włączone na całą noc, a ja nie mogłem ponownie zasnąć. Z jakiegoś powodu czułem się nieswojo w tym domu. Za każdym razem, gdy patrzyłem przez ciemne okno, spodziewałem się zobaczyć kogoś patrzącego do środka. Princess próbowała czuwać razem ze mną, ale była stara i potrzebowała snu. Jak obiecałem, dostała na śniadanie coś smacznego. Byłem zbyt zmęczony po poprzedniej nocy, by robić cokolwiek konkretnego. Miło było zdrzemnąć się w ciągu dnia, ponieważ dzień wcześniej wykonałem dużo pracy. Po lunchu wypuściłem Princess na podwórko. Wyglądała na ożywioną i miała więcej energii niż wcześniej. Siedziałem na zewnątrz, w zimnym powietrzu obserwując ją, jak się bawi. Zacząłem cieszyć się takim wolniejszym tempem życia. Ponieważ wychowałem się w mieście, spodziewałem się, że coś takiego będzie nudne. Teraz jedynym moim żalem było to, że nie miałem nikogo, z kim mógłbym dzielić te spokojne chwile. Poza Princess. Jedz, pracuj, śpij. To miało być moje życie, dopóki nie będę musiał pilnować domu. Albo tak mi się wydawało. Noc przyniosła kłopoty, których się nie spodziewałem. Byłem tak napięty po zobaczeniu twarzy w ciemności, że nie spałem głęboko, gdy Princess znowu zaczęła warczeć. Kij baseballowy leżał obok łóżka. Chwyciłem go i zszedłem na dół, a ona była tuż za mną. Tym razem robiłem hałas, mając nadzieję, że odstraszy to ewentualnych wandali na zewnątrz. Doszedłem do kuchni. Moja ręka zbliżyła się do włącznika światła, gdy znowu zobaczyłem tę twarz. Widok mnie sparaliżował.
Zajęło mi chwilę, zanim zdałem sobie sprawę, że coś jest inaczej. Twarz nie była za oknem, ale przed nim. Para silnych rąk chwyciła mnie za szyję od tyłu i rzuciła na podłogę, gdy rozpętało się piekło. Princess oszalała, szczekając na intruzów. Przysięgam, ich liczba rosła w mgnieniu oka. To nie były miejscowe dzieciaki, które chciały zrobić psikusa. Nie wiedziałem, czym one były. Blade stworzenia wyglądały wystarczająco ludzko z długimi, rozczochranymi włosami i dużymi czarnymi oczami. Ostro zakończone zęby przypominające igły błyszczały spod cienkich, uśmiechniętych warg. Ich ciała były wychudzone, odziane w łachmany, a mimo to nie mogłem zmusić się do ucieczki. Zbyt wiele rąk przytrzymywało mnie na podłodze. Patrzyłem bezsilnie, jak sięgnęły po biedną Princess. Ugryzła jedną z rąk z całej siły, ale więcej dłoni zaczęło chwytać za jej obrożę, gotowe ją przeciągnąć. Jej szczekanie zamieniło się w przestraszone skomlenie. Nie wiem, co we mnie wstąpiło, ale nagle ogarnęła mnie furia. Przedarłem się przez masę rąk, zyskując na ciele liczne zadrapania od ich pazurów. Moja dłoń znalazła kij baseballowy, który upadł na podłogę. Chwyciłem go i z całej siły zamachnąłem się, uderzając jedno z tych stworzeń w czaszkę. Postać runęła na ziemię, a ja nie traciłem czasu, przechodząc do kolejnego celu. Zanim zdołałem odpędzić wystarczającą liczbę stworzeń, biedna Princess miała kilka ran na szyi od ich pazurów. Moje serce waliło, gdy zrozumiałem, że nie mogłem zabić wszystkich tych potworów. Musiałem jedynie utorować sobie drogę do drzwi. Princess rzuciła się do walki. Jej zęby rozdzierały każdą rękę, która się do niej zbliżyła. Moje ciało płonęło z wysiłku, a pot spływał mi po twarzy, gdy walka trwała. Udało nam się oczyścić przestrzeń, ale niewystarczająco, by przedrzeć się przez tłum do wyjścia. Bez względu na to, jak bardzo kochałem Princess, mój organizm miał swoje granice. Upuściłem kij dysząc, gdy księżniczka warczała przy moich nogach. Z jakiegoś powodu stworzenia nie atakowały. Stały wokół nas. Ich czarne oczy wpatrywały się w upadłych, a uśmiechy nie znikały z ich twarzy. Mięso! Wyszeptało jedno. Kolejne zaczęły powtarzać to słowo. Coraz głośniej, aż ich głosy wypełniły pokój kakofonią. Nagle rzuciły się na swoich towarzyszy, pochłaniając ich w brutalnym chaosie. W tym zamieszaniu udało mi się przeciągnąć Princess przez tłum i w końcu dotrzeć na piętro do sypialni. Wszystkie drzwi na zewnątrz były zablokowane.
Przez godziny słuchałem, jak te stwory ucztują na dole. Minęło sporo czasu, zanim moje ręce przestały się trząść na tyle, bym mógł zadzwonić na alarmowy. Kobieta w słuchawce brzmiała profesjonalnie, dopóki nie usłyszała mojego adresu. Nie możemy wysłać patrolu przed wschodem słońca. Proszę nie dzwonić ponownie i zostawić linię wolną dla tych, którym możemy pomóc. Telefon się rozłączył, zostawiając nas w ciemności pełnej stworzeń, które mogły w każdej chwili wyważyć drzwi. Noc wydawała się wiecznością. Gdy słońce wzeszło, odgłosy na dole ucichły. Czekałem dziesięć minut, zanim otworzyłem drzwi. Nic. Żadnych śladów, że stworzenia dotarły na górę. Zbiegliśmy na dół. Uderzył mnie zapach krwi, ale odmówiłem spojrzenia na to, co zostawiły. Poślizgnąłem się na mokrej podłodze, ale nie zwolniłem kroku. Na zewnątrz czekał mężczyzna w mundurze. Otworzył tylne drzwi radiowozu. Wsadziłem Princess do środka i sam wsiadłem. Załatwiłem ci motel w innym miasteczku. Dostaniesz wypłatę za dwa tygodnie, a ktoś przywiezie twój samochód, powiedział oficer, nie patrząc na mnie. W jego głosie była starość, mimo że wyglądał na młodszego. Z lusterka zwisało zdjęcie z osobami, które pewnie były jego rodziną. Te rzeczy... Zacząłem z suchym gardłem. Nie wiemy, czym są. Na początku wystarczało jedzenie, potem chciały świeżego mięsa. Odpowiedział, nie odrywając wzroku od drogi. Zrozumiałem, co mnie prawie spotkało. Więc sprowadziliście kogoś, kogo nikt nie będzie szukał? Zapytałem, czując gniew. Nie odpowiedział od razu, ale czułem jego napięcie. Zawsze najpierw poświęcamy swoich. Nic tu nie umiera ze starości. Powiedział, patrząc na zdjęcie. Złożyliśmy wiele ofiar. Ty prawie stałeś się jedną z nich. Osunąłem się na siedzenie, pokonany. Bałem się każdej odpowiedzi, ale postanowiłem zadać jeszcze dwa pytania. Czy oni będą mnie ścigać? Zapytałem słabym głosem. Pokręcił głową, ale jego ton nie był uspokajający. Z tego domu oprócz ciebie wyszły trzy osoby. Dwie nadal żyją, ale jedna zaginęła. Te stworzenia domagają się pożywienia. W pewnym sensie dałeś im to, przytaknął. Dlaczego nie zostawiacie lepszej broni? Jeśli te potwory jedzą swoich, czy nie miało sensu dać osobie w domu szansy na walkę? Te stworzenia nienawidzą broni palnej. Ostatnim razem, gdy zostawiliśmy ją w domu, by ofiara mogła się bronić, te stworzenia pojawiły się w miasteczku. Straciliśmy wtedy dziesięcioro dzieci. Większość nie miała nawet roku.
Nagle poczułem się wyczerpany. Jakbym nigdy w życiu nie spał. Jasne było, że to miasteczko przeszło więcej niż kiedykolwiek mógłbym sobie wyobrazić. Nadal nie byłem pewien, czy kiedykolwiek wybaczę im to, w co mnie wpakowali. Położyłem dłoń na Princess. Miała kilka zadrapań, ale nic poważnego. Jechaliśmy w ciszy przez długi czas. W końcu rzucił na nas okiem i skomentował moją nową towarzyszkę. Cieszę się, że ktoś nad tobą czuwał. Skinął głową. Wiedziałem, że gdyby to zależało od niego, nic z tego by się nie wydarzyło. To miasteczko znajdowało się pod wpływem czystego zła, a oni robili co mogli, by przetrwać. Zgodnie ze swoim słowem, wysadził mnie przed motelem. Spędziłem tam kolejne dwa dni z Princess, niezdolny do jedzenia ani snu. Czułem, że martwiła się o mnie, zanim moje ciało odmówiło posłuszeństwa. Przyszedł czas, by powrócić do domu. Znalazłem kilka dorywczych prac, żeby nas utrzymać. Princess nadal śpi w moim łóżku, ale ostatnio ma problemy z chodzeniem. Wiem, że nie będę jej miał na zawsze. Jej obecność obok mnie to jedyny sposób, w jaki jestem w stanie zasnąć w nocy. Bez względu na to, jak bardzo się staram zapomnieć. Gdy słońce zachodzi, spodziewam się, że te stworzenia wrócą, by dokończyć to, co zaczęły. Jeśli jesteś w stanie utrzymać zwierzaka, uważam, że każdy powinien mieć przyjaciela jak Princess. Życie jest łatwiejsze, gdy masz kogoś z ostrymi zębami u swojego boku.